Dzień dobry, kochani, dzień dobry, witam serdecznie z pięknego poranka wtorkowego. Kochani, mam 15-20 minut, żeby taką zachętę, podsumowanie zrobić, kochani, bo później będę po południu, nie wiem, dlatego chcę dzisiaj z rana zachęcić Was, przedstawić Wam niesamowity czas szkolenia w Londynie. Jestem już w domu, dojechałem cały bezpiecznie. Dziękuję za Wasze modlitwy, za Wasze wsparcie, za to, że jesteście, kochani. Powiem Wam, że było niesamowicie, działo się piękne rzeczy, Duch Boży się unosił, wylewał się na braci, na siostry, na całe spotkanie. Niesamowity czas właśnie z Doriankiem, z Kamilem, kochani, z Adamem, powiem Wam, Rafał wspiera w modlitwach nas, Michał tam pomagał, w ogóle wszyscy bracia, siostry angażowali się, niesamowity czas naprawdę modlitwy, skupienia się na słowie, na tym, co Bóg chce wkładać w nasze serce, więc kochani, powiem Wam, że jestem coraz bardziej zbudowany tym, jak Duch Boży się porusza i coraz więcej pokazuje takiej zachęty w naszym sercu do słowa, rozważania i zadawania pytań, kochani. Więc kochani, chciałbym Wam przeczytać taką zachętę do walki duchowej, którą przerabialiśmy, żebyście wiedzieli, że to jest bardzo ważne, że Słowo Boże nas pokrzepia, umacnia, posila i żebyśmy wiedzieli, z czym, z kim mamy do czynienia. Musisz o tym wiedzieć, kochany bracie, kochana siostro. Cześć Krystynko, chwała Bogu za ciebie. Chciałbym, żeby każdy z nas wiedział, że list do Efezjan jest niesamowitym listem i po prostu wiele ludzi jest zatrzymywanych przed tym, aby się szkolić, aby się uczyć, aby się wspierać. I Słowo Boże mówi jasno, to nie walczymy z ciałem, nie walczymy tu z jakąś osobą, tylko walczymy z siłami ciemności. Musimy o tym wiedzieć, tylko chciałbym cię zachęcić, żebyś weszedł do Słowa, żebyś wiedział, że przez Słowo Boże będziesz wzrastał, będziesz się umacniał, będziesz się posilał. Te szkolenia, które robimy, robimy po to, abyś się nauczył, braci i siostro, jak przeciwstawiać się pociskom złego. Jak się przeciwstawiać, jak się zachęcać, jak się wspierać, jak oddawać Bogu chwałę w duchu i w prawdzie, byś wiedział, że ty i ja jesteśmy na tej drodze, aby się wspierać. Kiedy Bóg daje mądrość, to mądrość daje dla ciebie i dla mnie dlatego, żebyś służył Bożemu Kościołowi, czyli Bożej Eklezji, ludziom, wierzącym ludziom, którzy potrzebują wsparcia, Ludzie, którzy się pogubili, którzy się zniewolili, którzy wpadli w sidła diabła, żebyśmy pomogli sobie. Dlatego chciałbym króciutko przeczytać, bo nie chciałbym tutaj za długiego live'a dzisiaj robić, tylko króciutko zachęta do tego, że Londyn jest pełny Bożych serc. Pozdrawiam cały Londyn, szkoleniowców, uczniów Jezusa Chrystusa, społeczności, zbory, gdziekolwiek tam jesteście, nie wszystkie pamiętam, gdzie tam jesteście, w jakich zborach, ale chwała Bogu, że Chrystusa uwielbiacie, że wiemy, że mamy Jezusa, jest najważniejszy, żadne nazwy kościelne, budynkowe nie mają znaczenia, więc chwała Bogu za to. Kochani, chciałbym, żebyście wiedzieli, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy my wszyscy, którzy oddaliśmy Bogu chwałę, że Słowo Boże cały czas mówi, abyśmy zachęcajcie się, napominajcie się każdego dnia, w porę, nie w porę, zmęczony, niezmęczony. Cały czas, żeby się zachęcać. Oczywiście, jeśli nie masz siły, odpoczywasz. Siedzisz z Panem, oddajesz Mu chwałę, napełniasz się, aby kielich się wylał. Tak jak wodę tłumaczyłem na szkoleniu, kiedy woda jest do połowy szklanki, to dobrze ją napełnić, nie wypić całkiem, tylko napełnić, żeby się wylewała, żeby znowu można było. Nie czekajmy z napełnieniem Słowa Bożego w naszym życiu, aż już nie będziemy mieć siły. Pamiętajcie, wróg pierwsze co robi. Odciąga cię od modlitwy, odciąga cię od słowa. I da ci dużo pracy, dużo pieniędzy i różnych rzeczy, żebyś tylko nie miał słowa. Wiecie, jak to jest. Praca, praca, praca. Samą pracą nie żyjemy, kochani. Samym chlebem nie żyjemy, lecz Słowem Bożym, którym Bóg wypowiedział przez swoje usta. Więc, kochani, wejdę do słowa, żeby przeczytać, żeby było najważniejsze, co chcę przekazać, żeby tutaj każdy wiedział. Każdy, kto to przesłucha, żebyś wiedział, że dziś możesz doświadczyć Bożego cudu, Bożego wylania Ducha Świętego, napełnienia, jeśli będziesz przyjmował to i powiesz: Boże, tak, to jest do mnie, ja chcę tym żyć. Ja nie chcę tylko po prostu mówić o Bogu, ale ja chcę żyć Bogiem. Jezus Chrystus jest tym, który daje życie, który daje życie. Jeśli dał tobie życie, to ty będziesz widział, jak życie Jezusa innym daje przez twoje życie. Jeśli nie daje życie twoje życie, to znaczy, że nie jesteś w życiu Jezusa Chrystusa. Bo życie w intymności z Bogiem wydaje owoc. Nie mam miłości możliwej, żebyś nie wydawał miłości. No nie ma możliwości. Bo to jest oczywiste, kiedy jesteś z Bogiem, wydajesz owoce. Jeśli nie jesteś, nie wydajesz owoców. Ok? W końcu bądźcie mocni w Panu. Bądźcie mocni w Panu. List do Efezjan 6, 10-18. Chciałbym, żebyś wiedział, że wiele fragmentów pokazuje, żeby jeden przez drugiego uczył się, nie tylko słuchał. Ja chcę, żebyś wziął mazak, długopis i zaznaczył, gdzie to jest, a później, kiedy będziesz ze społecznością, z kimś, z bratem, siostrą, przerobił ten fragment i byś wiedział, Że nie musisz upadać, nie musisz grzeszyć. Możesz chodzić w Jego napełnieniu, a jeśli, to przychodzisz do Pana i powiesz: Boże, przepraszam, wiem, więcej się zająłem światem niż Tobą. Przyznaj się do winy, nie wymyślaj historii. Zobaczysz, jakie wspaniałe rzeczy będą dziać się. Siłą Jego potęgi obleczcie pełną zbroję Bożą. Obleczcie. Tak jak fajnie bracia, siostra dyskutowaliśmy sobie na ten temat i mówili, że zbroi Bożej nie odkłada się na półkę i mówią, dobra, jutro sobie założę. Nie, kochani. Zbroja Boża jest 24/7. Jeśli tylko na chwilkę ściągniesz czapkę, ściągniesz hełm, ściągniesz pas, spadną ci spodnie i twoje myśli zaczną być atakowane i będziesz strzelany. Dlatego Pan powiedział, abyś mógł zatrzymać pociski złego w dzień zły i krytyczny. Więc nie chciałbym, żebyś dochodził do miejsca krytycznego i nie wiedział, jak sobie poradzić, ok? Obleczcie się pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Wow! Czyli nie lekceważymy sobie diabła, tak? On nie jest silniejszy od Jezusa, ale od ciebie na pewno, jeśli myślisz, że ciałem go zniweczysz lub coś zrobisz. I tak wielu chce go tam ciałem wyzywać, atakować, a później słyszę, co się dzieje z ludźmi. Jakie mają odloty, jakie rzeczy robią. Widzimy to na załączonych obrazkach. Kto chodzi z Panem Bogiem, widzi, co się dzieje w świecie chrześcijańskim. Mówią, że chodzą z Bogiem, a po prostu robią dziwne rzeczy, które w ogóle nie mają wspólnego z Panem Jezusem. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata, tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Wow! Widzę w świecie duchowym, w świecie chrześcijańskim mówionym o uczniach Jezusa Chrystusa, że lekceważą se Bożą łaskę, lekceważą se słowo, lekceważą se modlitwę i dzieją się tragedie. Zdemonizowania, ataki, każdy wie, każdy, kto został uwolniony, widzi, co się dzieje. Kiedy się modlę o ludzi, kiedy Bóg pokazuje niesamowite rzeczy, które po prostu zostaliśmy zniewoleni, ale Bóg chce cię uwolnić, ale mówi do ciebie dzisiaj, bracie, siostro kochany, idź i więcej nie grzesz, aby ci się gorzej nie stało. Więc kochany bracie i siostro, świat duchowy robi z tobą co chce. O tym złym, który tutaj pisze. I mówisz sobie, Marcin, przestań, co ty gadasz za bzdury. Więc ja bym chciał ci powiedzieć, opamiętaj się, bracie i siostro. Opamiętaj się, bo wiesz, jeśli ty sobie mówisz i żartujesz z diabła, że nie ma co tam na niego patrzeć czy coś. Nie, nie ma co patrzeć. Ale musisz być czujny. Musisz każdego dnia uwielbiać Pana i patrzeć na Jezusa. Jeśli tego nie robisz, to On będzie patrzył szybciutko na ciebie i zrobi z tobą porządek. I co jest napisane w Słowie Bożym? Żebyś wiedział.
Nazbierali se mnóstwo nauczycieli. Już nie chcą słuchać prawdy. Więc wchodzą w nauki. Jakie? Demoniczne, diabelskie. I za nimi podążają. Znamy to skądś, kochani? Słowo Boże mówi jasno. Jeśli nie idziesz za prawdą, idziesz za demonami. Wow. To kto tobą kieruje? Oj, Marcin, już nie przesadzaj. Wiecie co, jak ja takie rzeczy słyszę, to mówię, Boże, co się stało z chrześcijanami? Mieliśmy być pokorni, mieliśmy być najwspanialszymi ludźmi na świecie. Mieliśmy być najkochanszymi ludźmi na świecie. Mieliśmy być pokorni, uniżeni, radośni, pełni wielbiącej Bożej chwały. A nagle jeden przez drugiego cwaniakuje i wywyższa się, jaki to jest kozak. Jesteśmy tam jeszcze, kochani? Więc zadajmy sobie dzisiaj pytanie. Czy poszłeś za Jezusem, czy poszłeś za demonami? Więc zadaj sobie te pytanie, bo to każdy z nas musi sobie zadać. To nie tylko wy, ale i też ja. Każdego dnia. Panie, dziękuję Ci. Idę do Twojego słowa, uwielbię Cię i chcę podzielić się z moimi braćmi. To, co doświadczam, to, co widzę, jakie rzeczy się dzieją. Kochani, lecimy dalej. Dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście w dzień zły zdołali się przeciwstawić i ostać, zwalczywszy wszystko. Czyli co jest napisane tutaj? Żebyśmy se robili, co chcieli? Marcin, wolni jesteśmy, rób ta, co chce ta. Oj, przestań tam, daj sobie spokój. Hiperłaska jest, nie musimy już przepraszać, nie musimy pokutować, aj przestań z tą pokutą. O, Panie Boże, wzdycham za Kościół Boży, za eklezję, za społeczność. Zrobiliśmy sobie zabawę. Zabawę sobie zrobiliśmy z Kościołów. Zamykamy się w czterech ścianach i robimy sobie imprezę. Zamiast wyposażać się, szkolić, napełniać. I nie chcemy tego robić, prawda? Bo jest fajnie, jest fajnie w swoim sosiku się po prostu pomachać. Cześć Bogusiu, chwała Bogu za ciebie, kochana. No piękny, cudowny czas mogłem przeżyć, kiedy widzę ludzi świadomych tego, co się dzieje. Świadomych. Nie tych, którzy mówią, wierzę, w jakim kościele, Marcin, jesteś? Co to znaczy, w jakim kościele jestem? Jeśli ja takie coś słyszę od chrześcijanina, to mi się wydaje, że on jeszcze się nie nawrócił. Macieju, mój kochany bracie. Radość od razu, jak widzę mojego kochanego brata. Jakie rzeczy widziałem, jak brat walczył, jak się szkolił, jak po prostu oddawał chwałę Bogu z uniesieniem. I jakie rzeczy się działy, i jakie widział, i jakie widzieliśmy. Kochani, więc jeśli takie rzeczy sobie mówimy, że my pytamy kogoś, w jakim kościele jesteś, to ja się zastanawiam, kurczę, o czym wy mówicie.
Jeśli my jesteśmy w Jezusie Chrystusie, to my jesteśmy eklezją Boga żywego. My jesteśmy w świadomości tego, że my jesteśmy ciałem Chrystusa, jesteśmy w Kościele Boga Jezusa Chrystusa. Więc jeśli ktoś takie coś mówi, to znaczy, że on nie wie, że ty jesteś w Jezusie Chrystusie. On jeszcze nie wie. On szuka gdzieś, żeby cię wpakować w jakieś miejsca. Społeczność to jest ludzi wierzących, więc w Chrystusie Jezusie mamy być, a nie w danym jakimś budynku czy coś. Masz eklezję swoich braci, którzy działacie, służycie, jak Słowo Boże mówi. Żebyśmy byli jednym ciałem. Wiele członków i każdy jest na różnej miejscu, w różnych miejscach, w Londynie, w Polsce, gdziekolwiek jesteście. I łączymy się, aby służyć sobie w Jezusie Chrystusie. Okej, lecimy dalej. Stańcie więc do walki, przepaszawszy biodra wasze prawdą, a oblukłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość do głoszenia dobrej nowiny. Kochani, jeśli my się nie napełnimy Słowem Bożym, to jakim sposobem możemy głosić dobrą nowinę? Jakim? Powiedzcie mi. Że pooglądamy 140 kazań? Czy Pan powiedział, i teraz będziecie oglądać kazania? Nie, Pan powiedział, przyjdźcie do mnie przez Słowo Boże. Umacniajcie się, napominajcie, czytajcie, rozważajcie. W każdym położeniu, każdym bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Jeśli my tego nie robimy, nie ma możliwości.
Kaziu, a ty, przepraszam, raz dzisiaj tu jesteś w tym domu?
Tak? No? Co?
Czemu? A gdzie mam busa postawić? Teraz Monika przyjedzie.
No czekaj, misiaczku, no jestem na tym na live chwileczkę, no. Czekaj sekundkę, już. Kochani, wybaczcie, żoneczka wjechała na rewiry. <laughs> Kochani, muszę dokończyć to, bo mówiłem, że tylko z 15 minut będę działał. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia. Zobaczcie, ten hełm zbawienia. To jest niesamowite. I miecz ducha to jest Słowo Boże. Słuchajcie, jak nie będziemy brać Słowa Bożego, nie będziemy rozważać, nie będziemy wiedzieć, jak nawet zatrzymać pociski złego. Nie będziemy się modlić, nie będziemy działać. Przy każdej sposobności módlcie się. Przy każdej, czy tylko w wybranym miejscu. Kochani, Nad tym właśnie czuwajcie z całą usilnością, czyli co to jest usilność? To jest ty przesz do przodu. Rozmawialiśmy na ten temat z braćmi. Kiedy nie strzelamy, kiedy nie działamy, jesteśmy otoczeni wrogiem i padamy. I sami wiecie, bo mi opowiadacie, jakie rzeczy się z wami dzieją. Dlaczego? Marcin, nie czytam. Marcin, nie modlę się. Marcin, skupiłem się na problemach. Marcin, grzeszę. Marcin to. Tak, kochani, ja słucham was. A wtedy mogę głosić, działać i odpowiedzieć na te pytania, co się dzieje z wspólnotą ludzi wierzących. Nad tym właśnie czuwajcie z całą silnością i proście za wszystkich świętych. Zobaczcie, czyli musimy cały czas nieustannie modlić się za mnie i za mnie. Czyli każdy głoszący mówi, ja głoszę i za mnie się modlimy tak samo. Nie powiem, ja wiecie, ja tu czytam, rozważam, jestem blisko Pana, to o mnie się nie módlcie, bo ja jestem, wiecie, tutaj kozak. Kochani, kozak jestem tylko dlatego, że jestem w Jezusie Chrystusie, bo On jest kozakiem nad kozakami, Panem nad panami, Królem nad królami, największym z największych, nie ma większego. To tylko dlatego, bez Niego, bez Jego obecności jestem marnym pyłkiem, tak jak mówimy w świecie, że nic nie znaczymy. Tak, jeśli nie jesteśmy w Nim, jesteśmy marnym pyłkiem. Okej, kochani, ostatnie. Zobaczcie, jest napisane, aby módlcie się za siebie, za nas, za wszystkich głoszących, aby dane mi było słowo, gdy usta moje otworzę do jawnego, swobodnego głoszenia tajemnicy Ewangelii. Zobaczcie, jak się modlicie, jaką mam swobodę w rozmawianiu. Jak biorę mikrofon, nie stresuję się. Normalnie dla mnie to już jest DNA. Wychodzę na scenę, nie stresuję się, nie trzęsę, tak jak kiedyś robiłem, przestraszony. A teraz z pełną pasją, z odwagą głoszę, raduję się, modlę, płaczę z wdzięcznością i dziękuję za ludzi. I ludzie są dotykani. Co jest niesamowite, kochani? Zobaczcie, dla której sprawuję poselstwo jako więzień, ażebym jawnie ją wypowiedział tak jak winien, tak jak powinienem. I chciałbym...
Głośnik szukam.
O, Nataszki widziałem gdzieś, wiesz? Nataszka chyba ma tam na tym. Więc chciałem, żebyście wiedzieli, żebyśmy wiedzieli, bo to do nas, do Kościoła, do nas wszystkich, kochani, że musimy za siebie się modlić. Tak jak robiliśmy to teraz przez piątek, sobotę i niedzielę i jeszcze trochę poniedziałku. Wow! Prawie 4 dni. I wiecie, co powiem wam? Brakło nam czasu. <laughs> Maciuś o tym wie. Normalnie brakło nam czasu. Było koniec, bo mieliśmy tam poustawione godziny, bo nam wynajęli, chwała Bogu za wspaniałych braci, za wspaniałego pastora, który nam wynajął miejsce i służyliśmy. No chwała Bogu, naprawdę. Niesamowite rzeczy. Więc kochani, zobaczcie.
Nieustannie wypełniamy Słowo Boże naszą posługą, uczniostwem, uczeniem się, żeby jak najwięcej ludzi mogło być zbawione, jak najwięcej ludzi mogło się wyszkolić. I po to szkolenie robimy, po to się nauczamy, żebyś ty i ja mógł w każdym miejscu działać. Tutaj jesteś w Warszawie, drugi w Poznaniu, trzeci w Zgorzelcu, czwarty w Anglii, piąty w Irlandii, Szwecji, teraz do Szwecji, teraz... I zobaczcie, co to się dzieje wtedy. Zobaczcie, jakie gałęzie, jak zaczyna Bóg działać. Bo wszyscy umiemy czytać, modlić się, słuchać Ducha Bożego i stosować w każdym dniu do naszego życia. Każdego dnia. Modlitwa dla ciebie powinna być to jak ta woda, którą każdego dnia popijam i dodaję se soli, żeby była po prostu zmineralizowana i pełna wartości. Dlatego modlę się i czytam Słowo Boże, abym wiedział, jak w duchu i w prawdzie walczyć z zakusami ciemności. Kochana Kasio, jeśli tu będziesz to oglądać, złote serce, każdy wie, kogo nazwałem. Oktawia, serce mam od ciebie i trzymam je w Słowie Bożym. Kochani, wiecie co? Wszystko możemy robić, ale jeśli nie mamy w tym serca, nie mamy w tym miłości. Wiara, nadzieja i miłość. Trzy. A jedna z największych ich jest miłość. Kiedy to z miłości zaczynasz robić, czytać, rozważać, Duch Święty cię będzie napełniał i będziesz mógł to samo robić, co ja. Ja nie jestem lepszy, gorszy, kochani, bo musimy wiedzieć, że to nie ma możliwości, żebyś po prostu bez słowa, bez modlitwy działał. Nie ma możliwości. Naprawdę. I tylko w Jego obecności możemy takie rzeczy widzieć. Dlatego, kochani, zachęcam was do Słowa Bożego. Modlę się za ciebie. Kimkolwiek jesteś, jeśli jesteś na początku drogi i jeszcze nie rozumiesz tego, słowo, modlitwa. Jeśli czegoś nie wiesz, pisz, spotykaj się z ludźmi napełnionymi Duchem Świętym, oddawaj Bogu chwałę, a zobaczysz, jak Pan cię podniesie. Jeśli masz możliwość szkolić się, uczyć się z braćmi razem, to zobaczysz, jaki będzie wzrost. I chcę jak najwięcej takich rzeczy, takich spotkań robić, aby każdy z nas się uczył. Czytania, rozważania, podnosimy rękę, kto, co, jak rozumie, czego nie rozumie, modlitwa, okej, teraz za to się modlimy. Panie Duchu Święty, objawiaj nam to, co mamy robić, jak robić, jak działać. Okej, o kogo się modlimy, zapisuję sobie, pach, zapisuję sobie kogoś i modlę się o kogoś. I ktoś wzrasta. Jedną osobę, pamiętajcie, za każdym razem mówię, jedną osobę wyszkolisz, a ta osoba kolejnych 10, a tamtych 10 100, a tamtych 100 tysiące. Już wiemy, o co chodzi. Kochani, Miłego, wspaniałego dnia, a ja uciekam dalej na służbę. Dzisiaj mam służbę w Zgorzelcu, więc jeśli ktoś jest ze Zgorzelca, z okolic, zapraszam na kawkę, na herbatkę, na rozmowy i na to, co potrzebujesz na dzisiejszy dzień. Z Panem Bogiem, kochani. Taki króciutki live z takiego powera, kochani, bo coś jest niesamowitego, kiedy mogę służyć Słowem Bożym. Z Panem Bogiem i do usłyszenia. Hej, hej!